No ale co zrobić? Jak go wywaliło, to go wywaliło.
18 minut błoga. Akurat wbiję sobie.
A, ja sobie gwiazdkę ubrałem. Kurwa, jak tu goście 85 wbili.
A jakieś gówno mam.
Dobra, walnąłem sobie redha. Tyle, że... A, nie przełożyłem sobie tego hełmu fajnego, no chuj.
Jakiego?
No wiesz, tego z cichych. Znaczy powinienem i tak ugrać. No nie wiem. Na razie tak średnio ta walka idzie. Jakiegoś zbugowanego ma tego łowcę. Dobra, się wyrównało po CBK mamy. No dalej tak się... No nie wiem. A, dotyk bił? Z czego? Aha, ze zbroi. Już zapomniałem, że tą zbroję mam na sobie. Kurwa, gość co uników robi.
Ja biję jakiegoś 8-3 tanca.
Myślałem, że dużo obniżam tym tancem. Tak średnio chyba. No, jeju. Padasz ty dzisiaj. I tak mnie będą dobijać. Nawet nie mam tych potów fajnych, żeby się leknąć za całe HP. Jakieś zapki mam. No ty. Łowca? No dobił mnie ten frajer. Łowca chłopie zrobił mi...
Kto?
Ja dałem klątwę. I czaisz, że... Znaczy jemu walnąłem klątwę. I czaisz, że on mnie i tak zdublował i miał ruch? Śmiesznie.
Mówisz.
A ten mnie dobił, ten cwel. 50% miałem.
Kto cię robił?
No ten cwel.
Holir?
Co? Ten.
Jaki nick?
Dark. Kurwa jeszcze padł, nie?
A gdzie on jest?
Miałem 50% jak mnie bił, nie? Boże, jaka to jest pizda, to nie mogę. Chłopie, gość mi walnął pierwszy cios.
Ty jesteś u Belorda?
Ja 34% i gość padł, nie? No to nieźle. Ja nie wiem, no żeby dobijać i paść, no to chłopie. Ty, ale pamiętam, że diabeł też miał taką akcję. Że go ktoś na łaźni dobijał, a później ten. A później padł. To nie pamiętam, kto tego diabła dobijał.
Dobra, jeden wiego biję.
Ja jakiegoś tropa.
User joined your channel.
Kto tam wbił? Halo? No jakiś kurwa gbur.
Denwitropem?
No.
Siema.
O, cześć Marcin.
Siema, siema.
Co za debil. A później mi będzie płakał, że kurwa ja go biję. Ja pierdolę. Jaka patola umysłowa ten żelek. Bije kurwa sam, a później płacze na czacie klanowym, że go klanowicze biją. No to ja pierdolę. <sighs> Ty, no sporo tych osób biło tego o tej 21.
Ten wiemy już biła trzecia klątwa i trzeci dotyk.
Serio? Padniesz?
No, ma 75%, ja 55%.
Shino, weź odpisz na fejsie.
Nie wiem.
Ty no, czekaj, to ci z telefonu odpiszę, bo tu mi się nie chce przełączyć i wycinać tego. Cześć, że miałem 50%, on mnie dobijał i padł.
Wszystko kurwa Shino twoja wina.
No i no, co ci goście z Marzycieli robią? Goście mnie biją. Oni są tępi? No jakiś tank mnie zaatakował. 50% mi nawet nie weźmie.
User disconnected from your channel.
7 legend pięknie.
No dobra, weźmie te 50%. No ale beka.
Bardzo. Ty Marcin! Znaczy nie Marcin, tylko Szymek.
No.
Zbroję złożyłem.
Brawo.
Nagrało się.
A pierdolę, kurwa mać! Kurwa mać.
Ups.
Wytniesz to Shino.
Nie chce mi się.
User joined your channel.
Wrzucisz to ja cię zajebie chyba.
No wrzucę.
Kurwa, ja ci wypierdolę kiedyś, zobaczysz.
<laughs>
Zamknij ryj się, kurwa.
No nie marudź tak. Ten żelek to jest debil. Ale ja go z klanu zaraz wywalę, gość mnie denerwuje.
Wszystkich powywalaj najlepiej.
Czaj, że gość bił pierwszą postką, wpadł na mnie, wbija teraz drugą postką po mnie. A zaraz będzie mi pisał na klanowym i płakał, że go klanowicze biją. To jest jakaś patologia umysłowa.
User joined your channel.
Pojebały cię, kurwa, szmato pierdolona, kurwa.
O,
Cześć.
Boże święty, kto tu wbił?
wbiła pizda.
Witam serdecznie. No mam na głośnikach, więc jak coś to przegłos ja.
Największa kurwa Margony wbiła, ja pierdolę.
Łeb zamknij, frajerze.
Hajs mi dawaj, debilu.
Nie posiadam.
Hajs albo masz wylot z klanu.
Ja to drugie poproszę.
Ja ci już kurwa nigdy nic nie pomogę.
Co ty tam w tym semper robisz, kurwa debilu?
Ja?
Chłopie, bo cię zaraz wypierdolą z tego klanu. Już ci trzeci raz nie będę załatwiał.
A co ja niby robię? A co ja niby robię takiego?
Stary, nie ekspisz i jeszcze kurwa... <laughs> Co jest?
Jak to nie ekspię? Już mam 101.
Od 2 dni w aukcyjnym stoisz podobno.
No bo mniej czasu mam na grę, nie?
No, mniej czasu, a wczoraj kurwa latał kurwa 3 godziny w nocy po aukcyjnym na 8-5 levelu.
Jeszcze mi
Ty, no jakiś pal mnie ubije.
O ja pierdolę, łaźnia.
Mogę Wimpinowi zgłosić nieaktywność przez kilka dni, czy nie?
Co to było? Co?
Ej, Shino, ale ten pan ma dobre eku.
No ja nie wiem, gościowi dotyki wbijają wszystko.
No cały set ma.
No tak wygrywa ze mną na razie. No znowu mu dotyk wbił.
Co tam Szymi u ciebie, mordo?
Jeju.
W porządku.
Leci?
No, powoli.
Ej, no Szymek, ten pal mnie ubije.
To dawaj mi lepiej to siano.
Dobra, to ja go wezmę, ale nie będę go dobijał.
Stary, awary mam ci pokazać, jak ja padam z trójką S na sekcie, no to jak ja mam expić?
No nie. A nie, jednak wygram.
To po chuj siedzisz w tym klanie.
No, to fajnie.
A nie, jednak padłem. Klątwa mu weszła na 1%.
Dla hajsu.
Co, Shino, padłeś?
Z jakimś palem, ale ja tym 8-3 byłem.
Aha.
Jemu wbiły 3 dotyki, mi nic.
Dobra, to ja już powoli.
Awary to złodziej.
Szamyku.
User joined your channel.
Dobra, nowy, słyszę was.
O, wreszcie ci działa.
Ma 24% zanim podszedł.
Nagrywa się to?
Nagrywa się to.
Już po ratunku jest.
Awary to złodziej.
A ty masz małego pindola.
Kurwa.
I przegrał.
Wszystko się nagrało.
Procent zostawił.
No Shino to pizda.
Proszę nie wyzywać.
Padłeś już?
Padłem.
Dole.
Jak gość mi mówi, ty, to ja przyjdę do ciebie, zobaczę tego twojego grilla z cegieł i mi go na mury Witchan wrzucisz.
Będziemy do kurwy.
<laughs>
Jest, kurwa agent.
To jest przebojowy grubas.
Ja pierdolę. Nie wierzę.
To jest kurwa agent, chuj.
No, on jest dobry.
Na mury Witchan, kurwa.
No, założę się o 1G, że jak będziemy walczyć do 10, to ja wygram.
O 1G.
O 1G, że przegrasz.
Dobra, tylko zawalczymy wtedy, jak będę miał w depozycie 1G.
A, no to szybko to nie będzie.
Czyli za rok.
Nie, będzie to szybko.
No to chodźmy.
Chodzimy, tak?
Chodźmy na wojnę.
Okej, jestem już.
Ej, ale nie, bo ty cycki masz, wyróżniasz się, gościu.
Nie no, kurwa.
Sorry, kurwa.
Wolą randoma niż mnie, ja w to nie wierzę, kurwa mać.
Efekty robienia klaty.
Halo, halo, witam serdecznie oraz siemka.
Odwróć się bokiem.
Ojeju, gruby Michał wbił.
Halo, halo. Siemka.
Jeju.
Siemaneczko z tej strony Belor. Siemka.
<laughs>
Cześć.
Co tam?
Ty!
Ej, to...
Arm, co ty chciałeś ode mnie?
A leci.
Co tam, Belor? Jak tam się wczoraj nagrywało?
Właśnie pałek.
Nie mogłeś mnie nagrać, biedaczku, tak?
Roman wbił.
Nie no, to bekowe było.
A wiecie, że Mati Gaming też chciał mnie nagrać na zaście?
<laughs>
Ale zauważyłem skubańca i powiedziałem nie, nie, nie.
Shino, będziesz miał suby
Ej, Awar, jak ty
Kurwa.
na YouTube.
jesteś ślepy, głupi i w ogóle masz refleks szachisty.
Simon, weź, odsuń się od niego.
Czekaj.
O, Denvi mnie bije.
To jest ten pedał.
Ja mam złe eku.
Padasz.
Złe eku mam.
Kurwa! Teraz go złap, pizdu, bądź mistrzem.
Szymek, weź mnie pilnuj.
A gdzie ty jesteś?
No nie wiem, tam gdzieś na dole i mnie Denvi bije.
Dobra, widzę. Ale co mam robić?
Ja pierdolę.
No bije mnie.
No to go dobić czy co?
Nie no.
Obiję jakoś.
O kurwa,
O.
Nie będę go dobijał.
przegrałem. Or mi obija. Jeju, no to po... Klątwa.
Gitara.
Wygrałeś.
Jeju, wygrałem, ale chłopie... Jaki zawał,
Bo ja byłem, tak.
No i jebany cel mnie bije.
bo ja 13% mam i jego ruch. I klątwa wbiła. O kurde.
Ja pierdolę, oczopląsa dostaję, jak patrzę na te mieczyki.
Kurwa, ciasto.
Co mam wyłączyć?
No to coś, nie wiem co to jest, bo chłopie...
A, nie, nie, nie.
Bo to się nagrywa.
No trudno, no.
Karmu sipałe.
Ej, w ogóle weź coś powiedz, bo ty jesteś youtuber, masz 900 widzów. Weź coś miłego o mnie powiedz, żeby mi suby dawali, nie?
User was moved out of your channel.
Nie, ja polecam Belorda i w ogóle to siemaneczko z tej strony Belord.
O ty kurwo.
<laughs>
Dobra. Zapamiętam to sobie.
Ostatni był odcinek dobry. Sprzedam klan z tej strony Summer.
A no, widziałem to.
<laughs> Kurde. Dobra, chyba easy.
Ale ja jestem Summer, wiecie chyba, nie?
No.
Dobra.
No.
Wbiła.
Moved to your channel.
O.
Babcia mi wbiła.
Serio?
W pokoju. No i gadała mi ten, że jakieś chuje z rządu miały wypadek.
<laughs> Ja pierdolę.
Ty może z Rysiem ugram. Wygrałem z Rysiem, elo here, kurwa.
A on palem był czy kim?
No palem X2CBK w końcu robi swoje, kurwa.
A bo ty zbroję masz.
Pozdrawiam.
Ej, bo jak nie wiecie, to Belord ma zbroję.
No już
Shino.
Wiem.
wszyscy wiedzą.
Shina cię wykasuje kiedyś.
<laughs>
Jak on ci ucieknie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Czekaj, bo on mi...
No to nie za 4.
Dobra, biję go. No kur...
No, ty to masz zapłon.
No bijesz się.
Dobra. Ugrasz to.
Ale dobra, złe eku nie wiem. Ale nie wiem, na co mi handel dał.
Ja pierdolę, ten dzwoni jeszcze, no zajebiście.
Uuu, zamrożenie, nie fajne.
Witam cię, przyjacielu. O co ci chodzi w tym momencie?
Jak ty przyjaciół nie masz?
Serio.
To wy jesteście u mnie na chacie?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, już otwieram.
<laughs>
I w tym momencie atakujecie Dark Player.
Dobra, ja pierdolę, chyba jednak idę na kluby.
Serio?
W takim razie zwijka, ale nie, no właśnie dokończę, no to nie ma innej opcji.
Serio?
No.
Znowu potki użył.
Dobra, kończę.
Chodzi nie bije.
Dobra, minąłem mu CBK.
Brawo.
Chodzi Sek, ma jakieś ten, dobre eku?
Nareczkę. No, takie jak ty, tylko że hełm z wilka i bez zbroi CBK.
Co? Salicie wyleci za cukrem. A i Sexton leci za tym, za cukrem.
Jak?
Sexton biega za cukrem.
A chodzi ma zbroję czy coś?
No ja go nie walnę, no bo to jest kolega.
No ja też go nie walnę, bo kolega.
Dobra. Chodzi ma 35%. Chodzi po R. Chodzi ma 15%. Chodzi ma 3%.
No, tutaj jeden śmietnik leży, tutaj drugi śmietnik leży.
Chodzi pac.
No co więcej dodać? Nic dodać, nic ująć. Siebie warci.
Ale kto Dark?
Sześciu.
Losuj.
No już. Już. Czyli jestem jeden i z trójką. Trójka to jest cukier, tak?
Ja i Belord, serio?
No tak wylosowało.
A ja mam błogo słabe.
Dwójka stoi.
Ty Belord.
6 i 2.
Nie, nie no.
Dobra, chodź.
Szymek, przecież ty stoisz.
Ej Belord, poczekaj, bo ja błogo mam słabe.
Szymek, ty stoisz.
Jak stoję? Jak jest sześciu? Jak jest sześciu?
A, ty, no rzeczywiście, to mi się powie.
To się żegnam chyba.
No co ty, ja mam błogo FO.
No ale jak ty ubierzesz klątwę... <laughs> Cukier. Walka dwóch Szymków.
A no faktycznie.
Dobra, dobra, chodź tu. I powodzenia.
Dobra, no bij. Nawzajem. Czekaj, sprawdzę jeszcze umki. Dobra, już bij.
Oj kurde, sorry.
Nie no, luz. Masz klątwy czy coś?
No mam. Oho. To się mano chyba, co?
Nie wiem, chyba mówisz nareczka, tak szczerze.
No nie. Jak ja padam.
Powiedziałeś nareczka.
Omino.
Sorki, Szymek.
Ominął L. Spoko.
Ominął?
Dzięki za walkę, stary.
No ominął, ale zwykłym hitem nawet. Bez kryta, bez niczego.
Jak ja z cukrem padnę. Padam.
Wiecie, co jest najśmieszniejsze?
Nie.
Jakby cukier wyjaśnił Prima, to ja bym wyjaśnił cukra.
No, cukier mnie wyjaśnia.
Bo ja tropów na strzała jadę. Co?
Cukier mnie wyjaśnia.
No zgaś mnie.
A nie, CBK mi wbiło, dobra. Dobra, wygrałem, ale... Jakby nie to CBK.
Ty, Suaros?
Primo wygrał za Warym.
No.
Ja.
Dobra, to tak jak tydzień temu. Dobra, bij. Chujowe mam błogo, no.
I co, Primo ma finał czy co?
Ty bijesz.
No dobra, to biję. No, ma finał.
Znów.
No to czemu tak zrobiliście?
No nie wiem.
Nie, bo on oszukuje. Pedał jebany w dupę ruchany. Dobra, omijasz mi już.
Czekaj, czekaj, bo... O kurwa nie, proszę nie. Nie! Jest!
Ale fart.
Uhoho!
Przegrałem?
Fucking.
Ej, no nie, no czego tobie zawsze ten rat?
Nie.
Ej, no nie!
Wbił mu dotyk. Wbił Shinowi dotyk, jak miał 15%.
Dobra, wygrałem. Nie? Co? Czego nie mam ruchu?
Fucking. Dobra, dzięki.
Ale czego ja cię nie zdublowałem?
Przegrałeś, Shino?
Nie, wygrałem, ale zastanawiam się, czego cię Belart nie zdublowałem w tym jednym momencie. To ja nie wiem.
Ja mam dużo SA.
No ja też miałem sporo w tej walce. Pierdolę, 35 minut filmu.
To nie, film.
No.
I moje pany oszust.
Nie, dobrze tam chyba było. Ale nie wiem zresztą. Bo ja nawet nie wiem, kto który był, bo żeście się rozbiegli. Wygrałem.
Brawo.
Dziękuję. Miejsce sobie zrobię. Dobra, dobra. O, dobra, możesz się zareklamować, bo zapomniałem. Proszę się reklamować.
Co ja mam mówić?
No nie wiem.
No to witam, zapraszam na mój kanał itp. itp. W następnym odcinku będziemy tępić Shina na łaźni.
Ale jak ty powiesz, jak twój kanał się nazywa.
No i pozdrawiam. Czekaj, ja ci dam linki, oni wejdą w opis. A i pozdrawiam najsłabszego maga, Darka Flame'a. No.
No i to sobie wbijcie do Bellarda na kanał i sobie zobaczcie łaźnie.
No i pozdrawiam.
Elo.